Cześć wszystkim, z tej strony Justa. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić trzy ciasta. Będzie to brownie, ciasto z masą. Pewnie stwierdzicie, że odcinek nudny. Też tak sądzę. Miłego oglądania. Zaczynamy od pierwszego ciasta, do którego potrzebujemy masła, trzy gorzkie czekolady, kakao, mąkę, wodę, kawę, cukier, trzy jajka, cukier wanilinowy oraz sól. Do rondelka dajemy masło, wodę, dwie czekolady. Dodajemy cukier, trochę soli i łyżeczkę cukru wanilinowego. Teraz będziemy to podgrzewać i lekko mieszać. Tak to wygląda. Tam później pisało, że można przetestować, czy to nie jest zbyt gorące, żeby wlać do jajek. Mmm, czekoladowe. Wbijamy jajka. Znalazłam fancy trzepaczkę. Przelewamy masę. Trochę kakao, mąka i trochę kawy dla aromatu. Jeszcze damy na to kawałki czekolady. I dajemy do piekarnika na dwadzieścia pięć minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Tutaj się piecze nasze piękne ciacho. A my teraz przechodzimy do drugiego. Skórki z cytryny, dwie białe czekolady, dwie paczki herbatników, dwie śmietanki trzydziestki, dwa mascarpone, pięć łyżeczek cukru pudru. Nie miałam jak zmiażdżyć herbatników, dlatego sobie sama poradziłam. Bardziej się nie da. Bierzemy masło, wlewamy. Tak, na pewno to się przyklei. To wyjdzie. Dodajemy mascarpone, skórka z cytryny, śmietanka trzydziestka i cukier puder. Teraz miksujemy. Nawet tą cytrynę czuć. Jest tak ubite. Mm. Nie no, to wygląda beautiful. Teraz będziemy robić polewę z białej czekolady. Dajemy tutaj czekoladę. Teraz druga. Mm, jaka dobra. I tam pisało, że trochę śmietanki trzydziestki. I zaraz mamy koniec. Ja pierdzielę, jakie to jest słodkie. Poczekamy, aż to trochę ostygnie. Czy to wygląda dobrze? Nie wiem. W cukierni raczej pracować nie będę. Życie pisze różne scenariusze. Teraz, moi drodzy, zrobimy test naszych ciast.
To drugie nie wygląda zbyt apetycznie.
Te brownie jest mega mięciutkie. Mhm. Picobello. osiem i pół na dziesięć. Gorzka czekolada oddaje. Nie jest najgorsza, ale coś mi w tej masie nie siada. Mi się wydaje, że to przez tą cytrynę. Dałabym takie pięć na dziesięć i więcej bym nie zrobiła.
Moi drodzy, bardzo chciałabym Wam podziękować za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Dajcie znać w komentarzu. I mam nadzieję, że za niedługo się widzimy. Pa, pa, buziaki!